Zatem wracamy do Fallout Shelter. Pierwszy raz w sumie zagram w nią teraz. Tak powoli rozpracowywuję ten mój schron. Przyjmuję kolejnych jakby mieszkańców. Aha, dobra, tu są zajęte już miejsca. Pokoje. Dostaję tutaj tej coin, te coiny, te punkty. Tu jeszcze jednego wpuścimy. Kolejny level tej babki, co pracuje w energetyce.
Nie wiem, pieska chyba może mieć, mieć, ale teraz nie czas na pieski. Tutaj, tu jest coś z wodą. Tu jest yy, właśnie uzdat-, wodociągi. Uzdatniacz wody. Zadowolony z pracy. Brian. No i trzeba wybudować kolejne living roomy. Bo tu już nie mamy gdzie upychać. O, tu, tu jeszcze mogę. Ale budujemy. Albo wybudujemy ten storage room, bo tak tutaj mi podpowiadano. Jeszcze jedną osobę. Zaraz tu pewnie coś, ktoś przyjdzie. No ale po, poziom tutaj życia poprawił się, siedemdziesiąt siedem procent. Tu energii mamy pod dostatkiem, bo na razie nic nie budujemy. O, mało jedzenia. W sumie mógłbym tutaj coś upgrade'ować. Nie, nie mam tyle wystarczającej tutaj tych coinów. Tu damy jeszcze jednego robola. No, nie ma chętnych. Tu też damy jednego.
No i dziesięciu ludków mam, a muszę mieć dwunastu, żeby wybudować ten storage room. No ale nie wybuduję, więc muszę pewnie wybudować living quarters. I my to wybudujemy. O, jednak przychodzą kolejni. Ale dobra, my wybudujemy to tutaj. Powiększyliśmy. Mało wody. O kurczę. No, raczej nic nie wybuduję. Upgrade. No, też nie mam za co. No, ładnie poziomy tutaj ekspią moje, moi mieszkańcy. sto procent zadowolenia, więc jest nieźle. No, tutaj ma pięćdziesiąt. Pracuję przy śniadaniach, przy, przy obiadach. Właśnie ta, ta Jennifer. Okej. Nie, tu nic. Dobra, jeszcze jedna postać. Mieszkaniec. Tu ma domyślny ubiór. Pewnie potem mogą się przebierać w różne inne ciuchy. Tutaj nie. Tu jest nasza jakby... Aha, muszę wybudować office. Tu jakby nasze misje. Co musimy... Zadania, które musimy wykonać. Podpowiedzi. Jakaś... Aha, jakieś bronie, które nam pozwolą przeżyć. No i opcje ustawienia. Dobra, kolejny poziom. Kolejne tam miedziaki popłynęły. No, wody też przybywa, tylko żarcia mało. No i mamy dwunastu współlokatorów, ale musimy tutaj a, niestety uzbierać trochę monet i wybudować ten Storage room. trzysta. No, a mamy dużo mniej. W sumie można wybudować ten y, diner. Jeszcze mamy mało kasy. No. I wtedy pewnie coś się ruszy dalej. Ale to w następnym odcinku. Na razie.